Hej, z tej strony Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars i, i dzisiaj odbierzemy sobie nagrody wszystkie. Najpierw zdolny, chociaż właśnie widzicie, bo tutaj w ogóle brakuje mi niecałe, niecałe dwa poziomy do y, Gale'a, ale no, więc co ja mówię w ogóle? No tak. Mm, dobra, dziesięć gemów. I teraz skrzynki. Dwa żetonów. Oko, okej. Syro... Syropostop. Dziwne słowo. Skrzyneczka. I teraz... Właśnie, bo tutaj jest... Tutaj są skrzynki, ale... Mm, tutaj. Hmm. Ja myślę, że ja tego nie będę odbierał. Tylko do, najpierw sobie odblokuję. Gdzieś nie wiem, żeby odblokować Gale'a, to i tak muszę to odebrać. Dobra, odbieram. I dwieście golda. I niecałe dwa poziomy brakuje. Tutaj, mógłbym kupić to za trzydzieści gemów, ale teraz nie kupuję, kupuję sobie następnym razem, bo teraz jak kupię, to będę miał równo dwudziesty dziewiąty. A jak nazbieram sobie te niecałe dwieście pięćdziesiąt punktów, to wtedy za te trzydzieści gemów jakby mm, oszczędzę sobie pięćset punktów, pięćset tysięcy, więc to się bardziej opłaca później trochę wziąć, jakby wiecie, o co chodzi. I zagramy sobie gorącą strefę, bo nie wiem, fajna jest gorąca strefa. I zobaczymy sobie ten gadżet. Aha, i jeszcze mieliśmy zobaczyć sobie... Dobra, to zobaczymy sobie yy, solo... Piłkę sobie zobaczymy. Bo jeszcze zapomniałem przetestować gadżet do Spike'a i Star Power do Spike'a. Tutaj się te kolce obracają, jak nie trafią w cel. Znaczy no ogólnie. A ten gadżet... Yy, Okej, to jest też fajne. Dlatego spróbujemy sobie Spike'iem. Bo zapomniałem, w ogóle miałem chyba to w poprzednim odcinku nagrywać, znaczy, że testować go, czy coś takiego. O, Spike, widzicie? Spike. Spoko, to Spike. Aha, a ja już nie żyję. On ma strasznie mało H P i to jest problem. On dużo bije, ale on ma H P. Mm. Okej. Właśnie ma strasznie mało H P. Ile on ma? Na dziesiątym poziomie mocy ma trzy, trzy tysiące niecałe, więc... Znaczy lekko ponad trzy tysiące, więc... Wiecie, to, to jest bardzo mało.
Dobra, no i mamy. A, jeszcze ten gadżet mieliśmy przetestować. Pokój gwiazdą gry. Okej. Plus osiem pucharków. Fajnie się gra Spike'iem, ma mało H P, ale fajnie się nim gra. Dobra, sobie jeszcze, jeszcze raz zagram w sumie. Spike jest fajny. Ja kiedyś tam go nie lubiłem. Bo wiecie, bo ma mało H P i, i zawsze wiecie. I nie, nie patrzyłem na to, ile on ma obrażeń, tylko ile on ma H P i dlatego go nie lubiłem, bo jakby szybko ginął, więc... No wiecie, o co chodzi zresztą. No właśnie. O tym mówię. Nie, nie, ja nie spojrzałem na piłkę, nie spojrzałem w sumie na nic. Okej, tutaj Penny zabiła tego Gina, więc... Dobra, tam może, może on dobije, może oni tam dobiją tą bramkę, może nie. Chociaż nie wiem czemu, raczej wątpię. Właśnie, on ma mało H P. A. Okej. Fajny ten Star Power, w sensie... Niby to jest nic takiego za bardzo, ale... Aha, to jest super. No, także ten Star Power jest bardziej pod solo czy coś, tam duo czy... Star Power, sam... Wiecie, Spike jest dobry na piłkę, ale sam, sam jego Star Power, jeżeli chodzi o sam Star Power, jak wiecie, o co chodzi, to jest bardziej, wydaje mi się, że jest bardziej pod... E... Oho, super. Jest bardziej pod solo duo. Bo wiecie. No.
Dobra, i przetestujemy sobie ten gadżet do B. Aha, i Pamkę dzisiaj wbijamy na piętnastą rangę. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie, chyba nie.
Hope you like bees.
Hmm. Okej, to jest fajne.
What a fascinating biosphere.
To jest praktycznie to samo, co ma Barley, ale to jest... Dobra, nie wiem, ja, ja gram Zadymę, gra Zadyma, Zadyma jest fajna, Boże.
What a fascinating biosphere.
Dobra, ten gadżet jest fajny. Na takie sytuacje. Tutaj fajnie działa w sumie.
See what of the ecosystem.
Okej. Nie wiem, czemu wydaje mi się, że przegramy, w sensie... To ma tysiąc H P, tak samo jak ten. Do Bo gadżet. Tyle, bo ona teraz gadżet nie użyła, jeżeli ma.
The hive.
Okej. Nie udało mi się użyć ulta niestety. Aha.
Let's go explore. Be free.
Okej.
Buzz off.
Czemu on nie strzelił?
The hive never forgets.
Mhm. Super. A dobra, mam nadzieję, że, się, że tego nie przegramy jeszcze.
So many specimens to discover.
Że jeszcze nie jest wszystko stracone. To, to postawimy na spokojnie. Obejdziemy sobie. Dobra, co on robi i dlaczego ja mam lagi? Dobra.
Buzz off.
No.
Wygraliśmy. Co prawda może nie dwoma punktami, ale wiecie, zawsze to coś.
What a fascinating biosphere.
Okej, okay, już mam, ej, już mam dziewięć minut. dziesięć minut już mamy. Kurde, ja sobie kupię tą ofertę, ale wiem, że to i tak nie kupię. Poza tym ile na nim czasu zostało? No, trzynaście godzin, więc wiecie. Mm, dobra, no i tam pamkę na dwudziestą rangę. Czy wcześniej powiedziałem piętnastą? Będziemy oczywiście o, o dwudziestą. Dobra. Mm. Tylko na jakim trybie? Na, na zadymie? Może na... Na solo to już zobaczymy. Star Power, który leczy. Okej, w sumie przy kampie to jest bardziej... Teraz przy kampie do piątego miejsca w sumie. Bo... Brian zabije i to na easy, tylko... Mm. Okej, ona nie trafiła. Jednak jej nie zabiłem. Okej, minus jeden, więc... Nie jest tak, że trzech pucharków mi brakuje. Więc sobie czwarte miejsce i powinienem mieć. A dobra, może inny stron, chociaż nie. Dobra. Jeszcze raz sobie solo zobaczymy. Dobra, to wolałbym w sumie zadymę, ale wiecie, jak cały czas gram zadymę w sumie. Tak sobie pomyślałem, cały czas tylko zadymę. A nie chcę wiedzieć, co chwilę tego samego. Bre, nie wiem co ona robi. W sensie to chyba logiczne, że ona mnie nie pokona. Nie wiem, przynajmniej tak mi się wydaje, że jest logiczne. Z Darylem mogę mieć problem. Nie mówię, że będę miał problem, ale mogę mieć. Więc nawet nie chcę sobie... Ło, taki jeden pocisk bije po tysiąc. Okej. Ja zabiję tą B, chociaż wolę, dobra, jednak. Soczek mi już spadł. Lagi mam w ogóle, nie wiem czemu. Dobra, osiem. osiem z ośmiu, osiem. osiem zadymiarzy zostało, więc no. Z tym Mortisem. Chociaż nie, no dobra, to jest Mortis.
Tabi mnie chce w tym momencie dojechać, ale... Dobra, steamujemy się z nim. Dobra, steamujemy. Najwyżej jak trzeba będzie, tego zabiję i tyle. O ja. Gdzie ten Mortis? Hmm. Ja nie wiem, co teraz zrobić w sumie. Okej, ta pamka raczej wygra. Wygra na sto procent. A my mamy dwudziestą rangę. Plus trzysta star pointsów. Będzie na Megaboxa, chociaż w ogóle kiedy się ten sezon kończy? dziesięć dni, o Jezus. Hmm. Czy to jest jakiś fajny skin do kupienia? No nie ma, nie ma, kurde. Dobra. Hmm. Dobra, czy coś jeszcze mieliśmy do przetestowania, czy już nic? To nie. Hmm. Chyba nie. Gdzie jest ten gadżet do Karla? Testowaliśmy, chociaż nie, no on jest dobry, on jest. Bądźmy szczerzy, on jest bezużyteczny, ten gadżet do Karla tak naprawdę. Dobra, Sandy na siódmą moc, na ósmą moc już. San Diego, Sandy, San Diego bardziej. Chyba, nie wiem. Dobra, wygram sobie Max. Albo chwila, kogoś możemy jeszcze dobić na... Bibi, Bibi było fajnie dobić. Bibi jest fajna na solo. Znaczy, co? Na tą mapę na solo, znaczy jak ogólnie na solo to Bibi nie jest w sumie dobra. Ale nie wiecie, o co chodzi. Ale mam ten gadżet i przydałoby się tam go dojechać. Aha, super. Ta, ja już nie żyję pewnie. Ja nie wiem, co się dzieje, ja już pewnie nie żyję. Dobra, zrobię cięcia. Dobra, przegrałem, tak jak myślałem. Przecież, dobra, zagram sobie Tarą teraz, w sumie na, na zadymie. Nie wiem, ja lubię zadymę, kiedyś jej nie lubiłem, teraz ją lubię.
No, oni się nie ruszają. To w sumie spoko. No i zaczęli się ruszać. Super. Aha. Nagle postanowili się ruszać. Świetnie. A ten Barley nie wiem co robi. Okej. Czy uda nam się to trafić? Dobra. To sumujemy. Dobra, zagram sobie jeszcze raz, bo... dziewiętnasta ranga, o. Dobra, zagramy jeszcze raz. Barley, Nita niestety nie. To była Nita, to chyba Nita chyba. Ale osiem bit, o Boże, chociaż osiem bit na zadanie. Może być nie spoko. Mhm. Tylko ja jak zwykle nie potrafię grać. Mhm, dobra, to teraz... Teraz żyję, myślę, że nie długo, dobra, w sumie już. Dobra, dlaczego ja mówię wszystko po fakcie już jakby? Ja nie wiem. Ale za chwilę mam ulta, za chwilę mam ulta, to jest... Dobra, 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 dobra. Okej, tam Frank w sumie sam sobie dobił. Nie, nie. No super. Mhm. Wydaje mi się, że my to przegramy. I to tak bardzo. Okej. Hmm, jeden, jeden.
Dobra, dobiłem. Mamy dwa zero, dwa zero chyba, czy dwa jeden. Zaraz zobaczę. Żeby nie było. Plus szesnaście. Dziennik bitew, oj, ta ikonka się zmieniła. dwa, a tu nie piszę. Aha. Dobra, tak to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i do jutra w sumie, gdzie już raczej odblokujemy już Gale'a jutro. Bo jeżeli dostanę te zadania, a na pewno będą dwa takie, które dwieście pięćdziesiąt jakby punktów, dwieście pięćdziesiąt żetonów dają, to on, zrobię odcinek i odblokuję sobie za gemy ten jeden jakby poziom i będziemy mieć Gale'a. Także tym do następnego, zostawcie łapkę w górę sub-, i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego, no i cześć.